Rozpoczynam więc życie więźnia. Słowa tego używać nie można, gdyż otoczenie moje prostuje. To nie jest więzienie. Pomimo to czuwa nade mną blisko dwudziestu ludzi w cywilu, którzy nie opuszczają korytarza i w dzień, i w nocy. Skrzypiące kroki słyszę cały dzień. Na podwórzu gospodarczym stale przebywa kilku młodych ludzi, którzy nie spuszczają oczu z moich okien. Są grzeczni i trzymają się na odległość. Brak nam światła. Jeden z młodych ludzi usadza się co noc pod drzwiami na koślawym krzesełku i tu przy świecach ołtarzowych albo kopcącej lampce czyta książki.